Aby zamówić plakat z Waszego wydarzenia na stronie www.kajgo.com wchodzimy w sekcję plakatów z rozwijanego menu przy nazwie Waszego użytkownika. Następnie z listy dostępnych wydarzeń wybieramy to, które nas interesuje. Po krótkiej chwili zostaniemy przeniesieni na podgląd trasy, jaką zarejestrowało KajGO na podstawie aktywności w wydarzeniu. Z menu po lewej możemy wybrać kolor, jaki chcemy, aby trasa miała na wydrukowanym plakacie. Całość Waszej trasy jest podzielona na 8 odcinków. Jeżeli zapomnieliście włączyć w którymś momencie aplikację, możecie edytować odpowiedni odcinek, aby dodać brakujące miejsce. Tutaj widzimy na przykład nie została dodana wycieczka do Skopje, więc dodajemy ją ręcznie. Jeżeli wszystko jest OK, przechodzimy do następnego ekranu. Tutaj możemy wybrać rozmiar plakatu, jaki nas interesuje, oraz ich ilość. Po lewej widoczny jest podgląd Waszego plakatu przed wydrukiem. Po wypełnieniu wszystkich pól oraz zaznaczeniu zgody przechodzimy do opłacenia zakupu. Stripe pozwala nam wybrać wiele metod płatności, m.in. Blik oraz Przelewy 24. Po zakończeniu procesu otrzymamy podsumowanie, które także zostanie wysłane na maila razem z linkiem do śledzenia jego statusu.